Dzień dobry, witam Was na moim kanale Intermodel RC. Dziś chciałem przedstawić Wam model samochodu strażackiego Żuk A15M z wycinanki Modelik w skali 1:25. Model jest zbudowany, w zasadzie przebudowany, tak jak oryginał, który znajduje się jeszcze w pewnej remizie OSP, i na podstawie zdjęć, które mi udostępniono, przebudowałem model z tej wycinanki na egzemplarz zgodny z oryginałem. Proszę bardzo, już w całej okazałości. Model zupełnie przebudowany, przynajmniej wnętrze, dodane niektóre elementy zewnętrzne, pompa, Polonia M15 zbudowana w zasadzie od podstaw. Przerobiony kosz transportowy do pompy w opracowaniu był troszeczkę inny. Ja tu to przerobiłem. Wózek jest w zasadzie, można go wkładać do wewnątrz, wjeżdża jak w oryginale, podparty jest kółkami. To można oczywiście do zamknięcia przesuwamy do góry, w pozycję do góry, jak ma być zamknięta tylna burta. Tak to w oryginale się odbywało. Natomiast bardzo wiele elementów w pompie jest zrobionych od podstaw. Próbuję powiększyć.
Filmuję to z ręki, także jest troszeczkę trzęsie, obraz będzie, ale ostrość. Różne takie elementy dodane, które są po prostu w oryginale i na zdjęciach wszędzie to jest widoczne. Oczywiście w wycinance był troszeczkę tył zupełnie zrobiony. Te zasobniki do węży miały być na burtach z boku. Tu ten egzemplarz, który jest jeszcze na chodzie i sprawny, ma po prostu zasobnik na tym wózku. To jest tu węże strażackie. No i tak to się przedstawia. Drabinki, węże na wewnątrz, na dachu też przerobione. To jest tak jak na zdjęciach w oryginale. Model będzie stał oczywiście w takiej gablotce, którą jeszcze muszę dorobić, i lustro, żeby było widać podłogę i ramę pod podwoziem. Wnętrze też jest w zasadzie bardzo dużo wzbogacone. Pracę nad modelem rozpocząłem w styczniu tego roku, także mija pół roku już od budowy. No i na tym etapie już jest zakończony. Wnętrze silnika, tu też wycinanka ma troszeczkę błędów, w sensie tym chciałem tu pokazać jakby silnik, który, żeby go było widać wewnątrz po zdjęciu tej pokrywy nadsilnikowej, ale niestety wycinanka miała to do siebie, że silnik jest za bardzo do przodu przesunięty. Jak się o tym zorientowałem, już było za późno, już nie chciałem dalej przerabiać, więc zamknąłem to O, to miało być ten element miał być wyjęty i miało być widać silnik. Niestety silnik jest za bardzo do przodu przesunięty, stąd przykryłem, bo i tak nie byłoby tego nie widać. Siedzenia też są zrobione od podstaw. W zasadzie jest to skaja, jak w oryginale pomalowana. Ławeczka też sky. Podłoga, zaznaczone deski, tam były takie uchwyty do przypinane. Jest to też numery taktyczne namalowane. Ja może wyłączę światło zewnętrzne. O, może tu jakoś ostrość inaczej złapie mi telefon. W zamyśle miałem na początku jeszcze mieć to wszystko zamykane. Drzwi miały się zamykać. Niestety, za bardzo to troszeczkę by mi to utrudniło. Za zbyt skomplikowane robienie zawiasów, zamykanie to. Stwierdziłem, że i tak nie warto, bo model będzie po prostu stał w gablotce jako otwarty, żeby było widać wnętrza. Także wydaje mi się, że zrobiłem to wszystko jako otwarte, pounoszone, otwierane drzwi, otworzone drzwi. Z takich ciekawostek tu jest taki element, który też jak oryginał też tak ma na tym wózku. Troszeczkę się to wszystko rusza. Tu jest taki uchwyt. Oryginał to też ma. To zapięcie. To jest zapięcie po prostu, które w oryginale trzyma całą pompę. Odbezpieczano to i zdejmowano pompę. Udało mi się też to tak zrobić, że to jest ruchome. Przed samym transporcie gdzieś na wystawę jadąc, to właśnie to się przydaje, bo pompa jest unieruchomiona. Natomiast wózek będzie stał sobie tak jak teraz.
No tak to się prezentuje. Generalnie jestem zadowolony z całego efektu. Myślę, że wyszedł fajnie, prezentuje się ciekawie. No, może jeszcze zaprezentuję filmik ze spotkania z oryginałem, ale muszę jechać do tej miejscowości, żeby go tu zaprezentować.